Księżna Kate, znana ze swojego zaangażowania w życie publiczne i charytatywne, zmaga się z poważną chorobą, która wpłynęła na jej codzienne życie i obowiązki w rodzinie królewskiej. Po miesiącu milczenia zabrała głos. O nowotworze księżnej Kate dowiedzieliśmy się po jej długiej nieobecności, zarówno w mediach społecznościowych, jak i w życiu publicznym. Kate skupiła się na swoim zdrowieniu i rzadko pozostaje w kontakcie z fanami, którzy z niecierpliwością wyczekują choćby najmniejszego znaku życia. Księżna Kate od miesięcy walczy z rakiem. Diagnoza nowotworu u księżnej Kate została ogłoszona publicznie w połowie marca. Po długim okresie niepewności i braku informacji, księżna Kate przerwała milczenie, wydając oświadczenie, w którym ujawniono, że zdiagnozowano u niej raka. Księżna Middleton wyznała, że jest w trakcie intensywnego leczenia i ma nadzieję na powrót do zdrowia. Rodzina królewska zareagowała z dużym wsparciem, co podkreślił książę William, ograniczając swoje obowiązki, aby być przy żonie i dzieciach. Księżna Kate wydała oświadczenie, od momentu diagnozy życie księżnej Kate uległo znacznym zmianom. Księżna musiała zrezygnować z wielu obowiązków oraz publicznych wystąpień. Decyzja ta była konieczna nie tylko ze względu na intensywność leczenia, ale także na potrzebę skupienia się na zdrowiu i prywatności w trudnym okresie. Kate teraz rzadko pokazuje się publicznie. Od czasu do czasu daje jednak o sobie znak w mediach społecznościowych. Nawiązała do zakończenia kariery sportowej znanego tenisisty, niesamowita kariera w Wimbledonie dobiega końca. Andy Murray, powinieneś być bardzo dumny. W imieniu nas wszystkich, dziękuję, napisała księżna.